Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale sieci sklepów ZOO-MAR. Tematem dzisiejszego odcinka będzie montaż oświetlenia LEDowego firmy Aquael Retrofit. Na oświetlenie LEDowe w moim akwarium zdecydowałam się z kilku powodów. Po pierwsze, energooszczędność. Świetlówki T5 lub T8 zużywają o połowę więcej prądu niż LEDowe oświetlenie Retrofit. Po drugie, żywotność. Producent gwarantuje nam, że taka świetlówka w naszym akwarium będzie świeciła 50 tysięcy godzin, co w przeliczeniu daje nam ładnych kilka lat. Trzecim powodem to oddawanie ciepła. Świetlówki T5 lub T8 oddają zdecydowanie więcej ciepła niż oświetlenie LEDowe Retrofit, przez co nie dochodzi do przegrzania zbiornika. Jak wiadomo, im wyższa temperatura wody, tym stężenie amoniaku jest zdecydowanie większe, a amoniak podtruwa ryby, czyli jest to bardzo niekorzystne dla naszego środowiska wodnego. Oświetlenie Retrofit możemy zamontować do naszej pokrywy na dwa sposoby. W miejsce świetlówki T5 lub T8, używając załączonych do zestawu adapterów z końcówkami T5 lub T8, lub jako samodzielne oświetlenie, używając tak zwanych klipsów lub ósemek. Teraz zaprezentuję, jak prawidłowo zamontować retrofita do pokrywy. W zestawie znajdują się adaptery, końcówki T8, końcówki T5 oraz świetlówka LEDowa Retrofit. Istotną sprawą jest, by zamontować odpowiednio od strony kabla adapter retrofita. Pozostałe rzeczy Państwu nie powinny sprawić żadnych problemów. W retrofitach został wykorzystany system autoregeneracji, to znaczy, że w przypadku awarii jednej z diod jej funkcję przejmują diody sąsiednie, które zwiększają swoją moc.
W wersji Plant wbudowane zostały dodatkowe diody LED, które w nowej lampie nie świecą. Jest to normalne zjawisko przewidziane przez firmę Aquael. Diody normalnie wyłączone z działania włączają się dopiero w przypadku awarii jednej z diod podstawowych. Mamy już przygotowaną świetlówkę z prawidłowo założonymi adapterami i końcówkami T8. Teraz możemy przystąpić do wpięcia ją do pokrywy. Wpinamy ją dokładnie tak samo jak tradycyjną świetlówkę liniową. Załączę w opisie filmiku, jakie są modele, rodzaje oraz ilu watowe są świetlówki Retrofit, tak aby Państwo mogli sobie dopasować świetlówkę odpowiednią do pokrywy. Jak Państwo sami mogli się przekonać, montaż retrofita jest bardzo prosty, zajmuje niewiele czasu i teraz wydaje mi się, że z całą pewnością każdy sobie z takim montażem poradzi. Jeżeli podobał Wam się filmik, subskrybujcie nasz kanał i dajcie łapkę w górę. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia. Cześć!